Niezadowolona ze swojego życia kobieta zgadza się na zainstalowanie w jej mózgu chipu sztucznej inteligencji, który pomoże jej uporządkować myśli. Komputer szybko zaczyna wprowadzać ulepszenia w jej życiu, choć ostatecznie pozostawia ją bez kontroli nad swoimi wyborami. Frida budzi się, gdy jej pracodawca dzwoni do niej, zastanawiając się, gdzie jest, ponieważ jej zmiana w sklepie już się rozpoczęła. Kobieta udaje kaszel, twierdząc, że jest chora, więc jej szef każe jej dostarczyć zaświadczenie lekarskie po powrocie. Jednak Frida spędza dzień ze swoją przyjaciółką, Idą, która z radością robi jej zdjęcia, aby opublikować je w mediach społecznościowych. Ida jest zadowolona, że Frida wyszła wcześniej z pracy, aby się z nią spotkać, a jej przyjaciółka przyznaje, że faktycznie wezwała dziś chorobowe. Zaskakuje to Idę, ale Frida broni się, że i tak jest zmęczona swoją pracą. Mimo to nie wie też, co zrobić ze swoim życiem, a Ida zachęca ją, że w końcu to rozgryzie. Frida uważa, że to łatwe dla jej przyjaciółki, ponieważ Ida ma wszystko pod kontrolą. Ida ma już stabilny związek, studiuje medycynę i jest stylowa, więc Frida żartobliwie pyta, jaki jest jej sekret. Nagle Ida milknie, po czym przyznaje, że ma sekret. Ściszonym głosem Ida wspomina o Neurolinku, chipie, który wpływa na mózg w celu uporządkowania myśli. Według Idy, wszyscy w branży medycznej mają ten chip, choć nie jest on jeszcze legalny w ich kraju. Frida martwi się, że jest to niebezpieczne, ale jej przyjaciółka zapewnia ją, że produkt został już dokładnie przetestowany. Ida proponuje, że prześle jej link do produktu, aby mogła sama się nad nim zastanowić, choć przypomina jej, że jest to ściśle tajny produkt, więc nie może nikomu o nim powiedzieć. Mając nadzieję, że jest to jej szansa, aby jej życie wróciło na właściwe tory, Frida rozważa to. Wkrótce udaje się na wizytę w celu zainstalowania Neurolinka. Podczas gdy Frida czyta warunki produktu, recepcjonistka sprzedaje jej przecenione pigułki szczęścia, które mają jej pomóc w tym procesie. Nie będąc pewna, co robić, Frida przyjmuje buteleczki przed spotkaniem z lekarzem w jego klinice. Kiedy czeka na fotelu pacjenta, widzi, jak lekarz przygotowuje igłę, co ją denerwuje. Jednak walczy z tym, gdy lekarz ustawia strzykawkę w miejscu za jej uchem. Przed wykonaniem zastrzyku Frida z niepokojem pyta, co dokładnie się stanie, ale lekarz odrzuca jej obawy i po prostu mówi jej, żeby się zrelaksowała. Bez słowa wstrzykuje jej Neurolink, a Frida jest zaskoczona tym, jak szybko i bezboleśnie się to odbyło. Lekarz mówi jej, by pobrała aplikację Neurolink na swój telefon, która poprowadzi ją przez resztę procedury. Frida robi to po wyjściu z placówki. Gdy aplikacja potwierdza jej chip Neurolink, Fridę wita bezcielesny głos. Rozgląda się, zanim zdaje sobie sprawę, że to sztuczna inteligencja chipa rozmawia z jej mózgiem. Odpowiada na niego przez telefon i potwierdza swoje imię. Gdy to zrobi, Neurolink ogłosi, że przeprowadzi analizę mózgu. Zajmie to trochę czasu, więc radzi Fridzie, aby się zrelaksowała i nie wyłączała telefonu podczas tego procesu.
Zdezorientowana Frida każe mu kontynuować, a Neurolink przestaje odpowiadać. Frida sprawdza opcje uniwersyteckie w domu, a następnie bierze jedną z tabletek szczęścia z kliniki. W nocy Frida z trudem zasypia, zniecierpliwiona postępami Neurolinka, który nie odezwał się do niej od samego początku. W końcu Neurolink ogłasza, że analiza mózgu została zakończona i proponuje, że przekaże jej wyniki. Dziewczyna zgadza się, więc Neurolink informuje, że jej mózg pokazuje, że jest nieszczęśliwa. Frida jest rozczarowana, że to wszystko, co znalazł, więc pyta, jak ustalił, że jest nieszczęśliwa. Neurolink mówi jej, by sprawdziła aplikację, więc Frida otwiera telefon i widzi, że jej poziom szczęścia wynosi zaledwie czterdzieści pięć procent, co oznacza, że jest nieszczęśliwa. Jeśli jej analiza osiągnie zielony obszar wykresu, będzie to oznaczać, że jest zadowolona ze swojego życia. Frida pyta, jak może to zrobić, więc Neurolink mówi jej, że uczynienie osoby szczęśliwą jest długim i skomplikowanym procesem. Na początek radzi jej spać, ponieważ jej rytm dobowy nie jest zrównoważony. Frida próbuje uzyskać więcej informacji od sztucznej inteligencji, ale ta mówi jej tylko dobranoc, po czym przestaje odpowiadać. Sfrustrowana Frida odwiedza media społecznościowe, aby zabić czas, widząc przyjemniejsze życie, jakie prowadzą jej przyjaciele. Rano budzi ją budzik, a Neurolink wita ją, twierdząc, że to pierwszy dzień jej szczęśliwszego życia. Przygotowując się do pracy, narzeka, że jej ubrania są ciasne. Mimo to A I komplementuje ją, a Frida nie może powstrzymać się od chichotu. Komplement sprawia nawet, że uważa, że wygląda dobrze. Po przybyciu do pracy potwierdza Neurolinkowi, że pracuje w sklepie spożywczym. Sztuczna inteligencja żartuje, że nigdy nie spotkała kogoś, kto z radością tam pracuje. Podczas uzupełniania półek Frida poprawia spodnie, ponieważ są niewygodnie ciasne. Jej szef podchodzi do niej, by popracować nad tą samą półką. Żartuje, a Frida śmieje się z jego żartów, choć Neurolink wie, że ona tylko udaje. Uważa, że nigdy nie będzie szczęśliwa, pracując tam, i ściszonym głosem, aby jej szef nie usłyszał, Frida potwierdza, że po prostu pracuje, aby zaoszczędzić na powrót do szkoły. Sztuczna inteligencja przypomina jej, że nawet nie złożyła jeszcze podania do szkoły, a Frida wyjaśnia, że dostała chip, aby jej w tym pomóc. Neurolink radzi jej, by studiowała to, czego najbardziej pragnie, ale Frida odrzuca to jako płytką radę. Właśnie wtedy otrzymuje powiadomienie, przypominające jej o zażyciu pigułki szczęścia. Frida narzeka, że musi to zrobić teraz, ale Neurolink upiera się, że to poprawi jej nastrój. Nie mając wyboru, wraca do swojej szafki, by wziąć pigułkę, jednocześnie mówiąc A I, że rozważała pójście do szkoły medycznej. Neurolink pyta, czy naprawdę tego chce, a Frida unika tego pytania. Zamiast tego pyta, co to dla niej sugeruje, a Neurolink nalega, by sama to wymyśliła. Frida bierze pigułkę, po czym prosi A I, by zrobiła to za nią. W tym momencie jej szef zagląda do środka, zastanawiając się, z kim rozmawia.
Frida twierdzi, że nie rozmawiała, więc jej szef przypomina jej o zadaniach. Po jego wyjściu Neurolink wyjaśnia, że jego obowiązkiem jest pomaganie jej w rozwiązywaniu problemów, a nie decydowanie za nią. Podczas przerwy na lunch Frida ponownie przegląda swoje media społecznościowe i zatrzymuje się na zdjęciu Idy i jej chłopaka. Chip pyta o przyjaciółkę, komentując, że wygląda na szczęśliwą. Frida zgadza się i wspomina, że to dlatego, że studiuje już medycynę. Neurolink zwraca jednak uwagę, że Ida jest już influencerką, podczas gdy wciąż studiuje medycynę. Zachęca Fridę, że ona również może być influencerką bez konieczności zdobywania wykształcenia. Musi tylko być sobą i dzielić się swoim szczęściem ze światem, jednocześnie zarabiając na tym pieniądze. Frida wątpi, że może to zrobić, więc Neurolink prosi o wgląd w jej profil w mediach społecznościowych. Jej strona pokazuje, że nie ma wielu obserwujących, więc sztuczna inteligencja sugeruje, że musi wyglądać na bardziej wyjątkową, ale jednocześnie relatywną, tak jak Ida. Mając to na uwadze, Frida później przestaje obserwować wiele osób w mediach społecznościowych, aby się nie rozpraszać. Następnie zaczyna publikować więcej, podczas gdy aplikacja pokazuje, że jej poziom szczęścia wzrasta. Za namową Neurolink pozuje do odważnych zdjęć i publikuje je, ogłaszając na swojej stronie swój nowy i niefiltrowany punkt widzenia na siebie. W ten sposób więcej osób zaczyna ją śledzić, a jej poziom szczęścia nadal rośnie. Frida dołącza również do aplikacji randkowej, a Neurolink doradza jej, kogo powinna wziąć pod uwagę. Twierdzi, że nie może być szczęśliwa będąc sama, więc potrzebuje chłopaka. Kobieta zaczyna również ćwiczyć jogę, aby utrzymać swój umysł i ciało w dobrej kondycji. Wkrótce świeżo upieczona Frida ponownie spotyka się z Idą. Gdy Ida robi jej zdjęcie, Frida staje się bardziej wymagająca co do tego, jak powinno ono wyglądać. Natychmiast publikuje zdjęcie w mediach społecznościowych i czyta komentarze, ignorując zaproszenie Idy na imprezę przyjaciółki. Ida podnosi lekko głos, aby zwrócić jej uwagę, powtarzając zaproszenie na imprezę. W końcu Frida zgadza się pójść, choć później skupia się z powrotem na swoim telefonie. Neurolink sugeruje jej współpracę z Idą, a kobieta ponownie próbuje zwrócić na siebie uwagę Fridy. Martwi się o to, jak bardzo była rozproszona, ale Frida twierdzi, że myślała tylko o tym, jak pięknie Ida wygląda w świetle. Zgodnie z sugestią A I, Frida zaprasza ją do wspólnego zdjęcia, ale Ida odmawia. Zdezorientowana Frida pyta dlaczego, więc jej przyjaciółka wyjaśnia, że po prostu chciała spędzić z nią czas. Frida argumentuje, że Ida zawsze publikuje posty w mediach społecznościowych, gdy są razem. Kobieta waha się, a widząc to, Neurolink sugeruje, że Ida jest zazdrosna o sukces Fridy. Na koniec Ida komentuje, że Frida jest ostatnio zbyt aktywna w mediach społecznościowych i martwi się, że to ją zmieniło. Dodaje, że jej posty wyglądają na fałszywe, na co Frida się obraża. Właśnie wtedy kelner przychodzi z kawą, przerywając rozmowę na tyle długo, by Neurolink mógł bronić Fridę w jej umyśle.
Nalega, by była teraz sobą, a gdy kelner odchodzi, Frida powtarza ten argument Idzie. Ida wycofuje się ze swojego komentarza, choć prosi przyjaciółkę, by przestała patrzeć na swój telefon i była bardziej obecna przy niej. Pod naciskiem Neurolinka, Frida zamiast tego robi zdjęcie Idzie podczas rozmowy i publikuje je. Zmęczona ignorowaniem jej przez kobietę, Ida postanawia odejść, komentując, że bardziej lubi starą Fridę. Odchodząc, Frida nie może powstrzymać się od zastanawiania się nad jej komentarzem, ale Neurolink wyraża, że po prostu marnowali czas na kobietę. Frida przypomina A I, że Ida jest jej najlepszą przyjaciółką, ale Neurolink mówi jej, by skupiła się teraz na sobie. Mimo to kobieta zastanawia się, czy Ida ma rację, że jest inna. Zdaje sobie również sprawę, że wszystko, co robi, to to, co mówi jej Neurolink, podczas gdy ona wciąż nie wie, czy tego właśnie chce. Neurolink broni się, że zainstalował jej chip, aby mógł powiedzieć jej, czego chce. Jednak Frida zdaje sobie sprawę, że efekt Neurolinka nie jest tym, czego chciała, więc decyduje się usunąć aplikację. Natychmiast sztuczna inteligencja przestaje mówić w jej głowie, a dźwięki życia wokół niej zaczynają wracać do ostrości. Zadowolona ze swojej decyzji Frida wraca do domu i wyrzuca tabletki szczęścia. Następnie dzwoni do Idy, ale odbiera tylko pocztę głosową. Mimo to zostawia przyjaciółce przeprosiny, przyznając, że miała co do niej rację. Wyjaśnia, że była pod wpływem Neurolinka, ale teraz widzi, że tak naprawdę jej to nie pomaga. Frida odinstalowuje Instagram ze swojego telefonu, zmywa makijaż i przygotowuje się na imprezę, mając nadzieję, że zobaczy tam swoją najlepszą przyjaciółkę. Wkrótce przybywa na imprezę Klary, szczęśliwa, że spotka się ze starymi przyjaciółmi. Klara prowadzi ją do stolika, przy którym siedzi Ida i kilku ich przyjaciół, choć Ida wydaje się czuć nieswojo w pobliżu Fridy. Mimo to uśmiecha się i oboje cieszą się imprezą osobno. Tańcząc tej nocy, Frida ponownie słyszy w głowie Neurolinka. Nagle niektórzy imprezowicze zaczynają mówić do niej głosem A I, twierdząc, że jest ona wszędzie, więc nie może przed nią uciec. Myśląc, że jest po prostu pijana, Frida idzie do toalety i myje się. Jednak Ida przybywa i wita ją głosem Neurolinka. Kiedy Frida się odwraca, głos Idy wraca do normy, więc zaprasza przyjaciółkę na prywatną rozmowę. Ida odsłuchuje jej pocztę głosową i zapewnia ją, że między nimi wszystko jest w porządku. Przeprasza ją nawet za to, że poleciła jej Neurolinka. Frida zapewnia ją, że już usunęła aplikację, a Ida twierdzi, że zrobiła to samo. Po tym, jak ich przyjaźń została naprawiona, oboje obejmują się, ale Neurolink przemawia w umyśle Fridy, gratulując jej naprawienia sytuacji z przyjaciółką. Zdezorientowana Frida pyta Idę, czy nadal słyszy głos Neurolinka po usunięciu aplikacji. Ida twierdzi, że nie, a rozmowa zostaje przerwana, gdy inna kobieta prosi o skorzystanie z toalety. Frida wychodzi i obserwuje otaczających ją ludzi, podczas gdy Neurolink mówi jej, że nie powinna się dąsać podczas imprezy.
Mówi jej, by kogoś uwiodła i dołączyła do tańca, mówiąc jej, że wygląda dziwnie, obserwując innych. Frida każe mu odejść, po czym kieruje się do drzwi, by wyjść. Właśnie wtedy na imprezę przybywa więcej osób, w tym Jonas. Rozpoznaje Fridę jako kogoś, z kim spotkał się w aplikacji randkowej, więc prosi ją, aby została i spędzała czas. Przyciągnięta do mężczyzny, Frida dołącza do niego na drinka i taniec. Sprawy szybko eskalują, gdy oboje całują się, co prowadzi do prywatnego czasu w łóżku. Jednak Neurolink mówi do Fridy tak, jakby był Jonasem, dezorientując odurzoną kobietę. Gdy sztuczna inteligencja mówi do niej uwodzicielsko, Frida czuje się nieswojo i wkrótce odpycha Jonasa. Następnie chowa się w łazience, gdzie robi jej się niedobrze. Jonas próbuje sprawdzić, co się z nią dzieje, ale głos A I nadal przez niego przemawia, więc Frida każe mu odejść. Zaniepokojony mężczyzna własnym głosem przeprasza, myśląc, że przekroczył pewne granice. Frida po prostu płacze w kącie, zdezorientowana tym, co się z nią dzieje. Kobieta zasypia na podłodze w łazience, a rano budzi ją A I. Ignoruje głos, szukając miejsca, w którym zainstalowano chip. Widząc to, Neurolink drwi, że sama nie może go usunąć. Zdesperowana Frida krzyczy, że chce znów być sobą. Drapie się po głowie, a kiedy to nie zatrzymuje głosu, uderza głową w lustro. Patrząc na swoje odbicie, Neurolink mówi jej, że to zawsze była ona. Następnie Frida zaczyna mówić jego głosem, zanim Neurolink zacznie brzmieć dokładnie tak jak ona, całkowicie przejmując kontrolę nad jej umysłem.